Dobra, słuchaj, jutro, jeśli macie wolne, skontaktuj się tylko godzinę wcześniej. Ja nawet bym z tobą sam poszedł, przepraszam, o, się przeciągnąłem, na benefis, wiesz, bo ja na razie papierów na benefis nie chcę składać, bo jadę do Polski, wiesz. A ja będę im musiał udowodnić, tam jest taką książkę dostajesz do wypełnienia. Oni cię pytają, w jaki sposób szukałeś tu pracy. Ciebie już to pomijesz, bo ty powiesz, że masz pracę, ale zarabiasz tyle i tyle. I to jest za słaby dochód, żeby utrzymać mieszkanie. I na tym samym Arek pojedzie. A ja na przykład powiem, że ja mam listy już z Seagate'u odmowy i tam, wiesz, to mi starczy, bo wcześniej mam jeszcze, no i skończyłem pracę w fabryce. Ja nie chcę teraz się rejestrować, dlatego że jadę na półtora miesiąca do Polski. A później tam co tydzień trzeba się meldować, wiesz? Bo oni ci wtedy szukają pracy, wiesz. Raz, że dostajesz pomoc finansową, to szukają ci pracy. No wiesz, to jest na tej zasadzie, że jesteś meldowany, wiesz, już w państwowym biurze, wiesz, że oni... No wiesz, skoro ci płacą, to chcą ci znaleźć pracę, <laughs> wiesz, o co chodzi, nie? No dlatego ja to mówię, no. No oczywiście, że tak. A poza tym, no dopłata do mieszkania, wiesz, ja myślę, że to byłaby, wiesz, najlepszym rozwiązaniem na razie. No. No. To Arka naciągasz. Po 12 w południe daj cynk, że przyjdzie załóżmy o pierwszej. Tylko daj cynk, dobra? Albo na mój. Arek ci zaraz SMS-em wyślę. Dobra? Okej, albo na Arka, wiesz. Wiesz, no wziąć nie, bo to z biegu można te książki do wypełnienia wziąć. Oni cię notują w komputerze. Mówią ci, czy się należy, czy nie, a później masz interwiu w takich pokojach osobnych, wiesz? Wiesz, no ja... Mnie to jakby to omija, bo ja później muszę ten unik zrobić na półtora miesiąca. I ja im wtedy powiem, że ja nie byłem wcześniej, bo przez półtora miesiąca miałem oszczędności i szukałem pracy. Ale jej nie znalazłem, w związku z tym chcę dostać zasiłek w ogóle dla bezrobotnych. Bo takie mam prawo, nie? Także. No dobra, na razie bądź. Obcokrajowiec nie wiem. Irlandczyk po pół roku. Na pewno. Z tym, że widzisz, że ja miałem kontrakt na 2 lata, a że mi fabrykę wcześniej rozwiązali, to tak mi w pracy powiedzieli, że mi się należy. Mi to w pracy powiedzieli, wiesz? Wiesz, jeśli ja zasiłku dostanę 130 parę funtów, wiesz? No to wiesz, tak, to za 150 mi się nie chce iść wtedy, wiesz, do roboty, nie? <laughs> No ale wiesz, gdybym miał iść z powrotem do Fruta i pracować w tej chwili, wiesz, za dobre pieniądze, no to wiesz, inna rozmowa, nie? To nie chcę zasiłku, tylko iść, wiesz, do pracy, nie? <clears throat> Dobra, to na razie. Mhm. Albo na Ara przedzwoń już, wiesz? Dobra, na Arka przedzwoń, a słuchaj, a ja idę na nockę jutro i ja będę wiedział, jakie są warunki przyjęcia, bo o mnie się mieli dowiedzieć, wiesz? Z tym, że ja nic nie mówiłem, że ja się nie dostałem, już nie chciało mi się, wiesz, gadać, wiesz, z nim. Ale on powiedział, że się dowie. Taki mechanik, wiesz, dobra? No, cześć, pozdrowienia dla Marleny. Cześć. No hej.